Cześć moi kochani, z tej strony Agnieszka Soborenko. Bardzo cieszę się, że mogę Was powitać na moim kanale. Moi drodzy, <laughs> tak jak w tytule, to były bardzo nietypowe urodziny. Dokładnie tak. A czyje urodziny? To się za chwilę dowiecie. Witam Was bardzo serdecznie. Wreszcie mamy cudowną wiosnę, jest fantastycznie, bardzo ciepło, przyjemnie. Oby tak najdalej, byłoby super, naprawdę byłoby super. No to opowiem Wam dzisiaj trochę o tych nietypowych moich urodzinach. Właściwie to nie moich, tylko urodzinach mojego syna i co właściwie wydarzyło się w dniu tych urodzin. To naprawdę to, co się wydarzyło w dniu urodzin mojego syna, przeszło śmielsze moje, najśmielsze, najśmielsze moje oczekiwania, ale to dosłownie. Już Wam opowiadam. Oczywiście już przygotowali, przygotowywaliśmy się do tych urodzin już jakiś czas, więc tam już powiedzmy od tygodnia prace domowe były w toku, było sprzątanie, było przygotowywanie różnych tam, wiecie, atrakcji i tak dalej, różnych takich zdobień, żeby pięknie to wyglądało, tak? Wiecie, balony, serpentyna, konfetti i te sprawy, girlanda, e, wszystko, żeby po prostu było, wiecie, full wypas, żeby dziecko było zadowolone. E, zamówiłam ciasto, zamówiłam torta, zresztą Wam tutaj pokażę tego torta e, w trakcie filmu, pokażę Wam tego torta, pokażę Wam moment zdmuchiwania świeczek i tak dalej. Wszystko Wam to pokażę. No, ale y, przechodząc właśnie do tego, co się wydarzyło, no to już Wam mówię. Mój syn właśnie w, w tym roku skończył osiem lat, dokładnie w lutym. Nie będę Wam tutaj mówić kiedy dokładnie, którego lutego, no ale miał w lutym urodziny, ale wyprawialiśmy je w sobotę, bo jest to taki dzień, wiecie, uniwersalny. Zazwyczaj ludzie pracują w sobotę krótko albo w ogóle nie pracują. Dzieci mają w tym czasie też wolne, nie chodzą do szkoły, nie muszą się uczyć, więc wybraliśmy właśnie sobotę na ten dzień, żeby wyprawić to przyjęcie urodzinowe.
No i odnośnie tego przyjęcia urodzinowego, dzień wcześniej mój syn e, źle się czuł. Źle się czuł i nie poszedł do szkoły, czyli w piątek nie poszedł do szkoły, a właściwie to już w czwartek wieczorem, e, gdy biegał tam z dziećmi po dworze, bawił się z nimi dosyć długo, to wrócił do domu, no i już, już był taki troszeczkę niewyraźny, ale mówię, a wiecie, może to jest takie chwilowe, może to przejdzie, nie róbmy afery, nie róbmy larma, na pewno będzie okej. No i ja z taką nadzieją też w piątek, chcąc wysłać syna do szkoły, z taką nadzieją właśnie, że wszystko będzie okej, tak? Że wszystko będzie dobrze. No ale moje dziecko nie poszło do szkoły jednak w piątek, bo stwierdził, że mój syn, że po prostu zbyt słabo się czuje na to, zbyt słabo się czuje, żeby po prostu iść do tej szkoły, żeby uczestniczyć w zajęciach szkolnych. Wiecie, mój syn czasami tam lubi troszeczkę pokręcić i nad, nadkoloryzować troszeczkę pewną, pewne sytuacje, więc ja to tak do, nie do końca wzięłam za pewnik, że on faktycznie taki chory jest. Mówię, a dobra, może faktycznie się słabo czuje, ale to tak, a, ja wiem, może jeden dzień czy parę godzin na pewno mu przejdzie, ale no niestety cały dzień w piątek przeleżał w łóżku, co było moim takim wielkim dosyć zdziwieniem, że no moje dotąd żywe dziecko, takie żywe srebro, którego wszędzie pełno, nagle po prostu leży w łóżku i patrzy na bajkę, czasami się pokłada, czasami nic nie robi, nawet nie chce jeść, za bardzo nie chce pić, no ale tam coś tam się udało w niego wmusić. No to sobie myślę, no pewnie się czymś zatruł. Możliwe, że się czymś zatruł, pewnie mu to przejdzie. Bo wiecie, no nie było wymiotów, to było takie, no takie osłabienie, takie jakieś średnie, średnie samopoczucie, ale wiecie, no tak sądziłam, że po prostu wszystko przejdzie, że wszystko po prostu minie. No ale przyszedł dzień następny, czyli sobota. No i w sobotę zaczęło się bardzo ciekawie. Szczególnie poranek sobotni zaczął się bardzo, naprawdę bardzo ciekawie. Ja tak z taką myślą, dobra, wyśpię się tam do tej dziesiątej, wstanę, jeszcze tam dorobię resztę rzeczy, tam coś tam przygotuję, tam wiecie, no te cukierki posortuję, tam jeszcze ten y, obrus wyprasuję na te urodziny i w ogóle wszystko. Mm, y, Wiecie, i tam jeszcze trzeba ciasto odebrać w sobotę, torta z cukierni. No i mówię, to tak wszystko na spokojnie, bez pośpiechu, mamy czas do piętnastej, bo o piętnastej, o piętnastej miały się zacząć urodziny. No i mamy czas, dobra. No i wiecie, mój syn do mnie przychodzi i mówi do mnie tak: mamo, słuchaj, bo tutaj i tutaj i tutaj i tutaj wyskoczyły mi jakieś krostki. No ja tak sobie myślę, o Matko Boska, co to jest? Albo to jest jakieś uczulenie, ale nie widziałam nigdy dotąd takiego uczulenia. Jak już to widziałam uczulenie w formie jakichś drobnych krostek, drobniusieńkich, blisko siebie, takiej wysypki, albo było to uczulenie, wiecie, w postaci takich plam czerwonych, więc mówię, no co jest? No i teraz się zastanawiam, czy to ospa, czy uczulenie. Może go coś uczuliło. Może, no ale co by go mogło uczylić, uczulić, skoro dzień wcześniej bardzo mało jadł i pił praktycznie samą wodę. Więc co by go mogło uczulić? Ale tak sobie myślę, no podaję mojemu synowi witaminy, Vibovit. Więc od jakiegoś czasu mu podaję ten Vibovit. Może coś za dużo tych witamin, zaczęłam się zastanawiać, może za dużo tych witamin, może faktycznie one mu zaszkodziły, może jest, wiecie, no już przesycony tymi witaminami, może już wystarczy. No i zaczęłam się głowić, ale no zaczął mi mówić, że troszkę go te, troszkę go te krostki swędzą. Poza tym yy, mdliło go, no i miał takie niezbyt dobre samopoczucie, był osłabiony. No i teraz tak, <sighs> jest sobota. Za kilka godzin mają się odbyć urodziny. E, mają przyjść goście. I co teraz? Właśnie, co teraz? E, <laughs> no i w tym momencie się zastanawiam, co robić. No bo tak, on się czuje słabo, mój syn. E, te krostki, mdli go, jakoś nie może nic przełknąć, nic nie może zjeść. Czyli to złe samopoczucie z piątku e, nie przeminęło, tylko się jeszcze bardziej pogorszyło, jeszcze bardziej się pogłębiło. No i teraz właśnie się zastanawiam, co robić. E, no i cóż, no jest sobota, więc do jakiegoś tam lekarza, wiecie, do jakiegoś lekarza pierwszego kontaktu, no nie dostanę się do żadnej przychodni, no bo to jest sobota, tak? No, no gdzie znajdę takiego lekarza, jak to jest sobota? Zazwyczaj przychodnie w sobotę są zamknięte. No to zaczynam gdzieś tam dzwonić. Dodzwoniłam się na świąteczną pomoc weekendową, medyczną, coś takiego. Dozwoniłam się tam. No i powiedzieli mi, że no, muszą to zobaczyć i kazali mi z dzieckiem przyjechać. No to pojechaliśmy z synem.
Pan doktor obejrzał mojego syna, właściwie to nawet, <laughs> nawet mój syn nie zdążył się tam, wiecie, wyciągnąć koszulki, żeby pokazać to wszystko, gdzie to ma, no też na twarzy go obsypało, na karku, bo to się po prostu bardzo szybko zaczęło pojawiać na jego ciele. No i pan doktor tylko spojrzał, zobaczył na twarzy, na karku, troszkę na szyi, no tam jak już kazał mu się rozebrać, no bo, no bo trzeba było, wiadomo, e, lekarz też musiał go zbadać, tutaj osłuchać, czy wszystko jest w porządku, e, czy nie ma jakiegoś zapalenia oskrzeli, czy coś. Także od razu lekarz tylko spojrzał, te krostki. Proszę, proszę panią, ospa, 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 niech pani da spokój, to, to nie jest żadne uczulenie, to jest ospa, tak, to jest ospa. A ja mówię, no pięknie, mówię, Boże kochany, ospa. Ja cię kręcę w dniu urodzin po prostu. E, ospa w dniu urodzin. W dniu, uro-, w dniu urodzin. Wyprawianych urodzin. E, więc w tym momencie, no, szok. Dobra, odebraliśmy to ciasto, odebraliśmy tego torta, wracamy do domu, kupiliśmy leki, e, wracamy do domu. Mm, oczywiście syn dalej nic nie chce jeść, e, dalej nic nie chce jeść. No i, i, i no tam kogo mieliśmy powiadomić, to powiadomiliśmy, do kogo się nie mogliśmy dodzwonić, no to już trudno, czekaliśmy. No i de facto końcem końców na, na te urodziny przybyli tylko dziadkowie mojego syna. No i oczywiście byłam na nich ja, mój narzeczony, moja mama, no i sam solenizant, tak? Sam solenizant, który się tak kiepsko czuł, że się aż pokładał na kanapie i e, pff, nawet po otrzymaniu prezentów ciężko było mu te prezenty otworzyć i oglądać, bo niestety, ale ospa ma mm, oprócz krostek, które się pojawiają na ciele, które strasznie, to strasznie swędzą i są naprawdę okropne, paskudne, no to oprócz tego właśnie ma też podobne takie objawy do grypy, czyli mdłości, gorączka, brak apetytu. No i właśnie mój syn wykazywał takie objawy. Później właśnie zaczął w nocy gorączkować, w sumie to gorączkował przez kilka dni, ale no, koniec końców tak to się skończyło, <laughs> że po prostu e, trzeba było rozporcjonow- rozporcjonować to, wiecie, to ciasto, to wszystko, tego torta i, i po prostu komu można było zanieść, bo blisko mieszkał, to się zaniosło, a no i, i tak to po prostu wyszło, że no, mm, no urodzinki były dość skromne, e, miała być wielka biba, <laughs> miała być wielka biba, wielka impreza, no ale no niestety wyszło jak wyszło.
Ale wyszło całkiem dobrze. Najważniejsze, że my byliśmy, że, że wiecie, że to nie okazało się na tyle poważne, że mógł zostać w domu, mój syn, że chociaż mógł zdmuchnąć te świeczki na tym torcie, no i że miał najbliższą rodzinę przy sobie, to, to było najważniejsze <laughs> i koniec końców wszystko dobrze się skończyło. No ale no niestety nie było wielkiej biby, nie było wielkiej impry, wielkiej imprezy, no niestety. I zdecydowaliśmy, że po prostu kiedy on wyzdrowieje, to po prostu przeniesiemy te urodziny na, na jakiś tam dalszy czas, gdzieś w przyszłość. Tak myślę, że po prostu się spotkamy w jakimś takim mniejszym gronie i no, to co, czy w mniejszym, mniejszym gronie. No myślę, że po prostu najbardziej tutaj na tych urodzinach zabrakło mu dzieci, ale no po pierwsze zarażałby, a po drugie sam też był w takim stanie i w tak, w tak złym samym poczuciu, że nawet nie miałby siły się z kimkolwiek bawić i, i, i po prostu cieszyć się tym, że ktoś jest z jego koleżanek czy kolegów, więc myślę, że po prostu te urodziny przełożymy i zrobimy jakieś ponowne <laughs> dublowanie tych urodzin, kiedy on po prostu wyzdrowieje, gdzie, żeby po prostu miał przyjemność spotkania się z tymi koleżankami, kolegami, żeby po prostu mógł się, wiecie, no, nacieszyć tym. Chociaż no, to już nie będzie to samo, bo już nie będzie świeczek, bo nie będziemy po raz kolejny kłaść do torta świeczek, bo to by było troszeczkę moim zdaniem bez sensu, bo najważniejszy jest pierwszy raz, kiedy moim zdaniem myśli, dziecko musi pomyśleć to życzenie, zdmuchnąć świeczki, więc to najważniejszy jest pierwszy raz i nie ma sensu moim zdaniem tego powtarzać, bo to traci swój cały czar i urok, więc najważniejszy jest pierwszy raz. No i co? I, i po prostu będzie na pewno jakiś torcik, ale to już, to już nie będzie to samo, to już nie będzie taki, wiecie, bardzo wyszukany tort, taki, wiecie, taki wow, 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 taki niesamowity, tylko po prostu to już będzie taki tort, taki tort, żeby go po prostu zjeść i no i tyle, no i, i żeby dzieci mogły się pobawić i miło czas spędzić ze sobą nawzajem. Głównie o to tutaj będzie chodziło. No, także tak wyglądały te nietypowe urodziny. Moje dziecko sprawiło mi taką niespodziankę i, i sprawił też samemu sobie niespodziankę. Co prawda było mu bardzo przykro, że, że nie może się spotkać z tymi koleżankami, kolegami, że mm, no, że po prostu to nie wygląda tak, jak wygląda. Było mu przykro, że właśnie jest chory, urodziny, no ale no cóż, czasem się tak zdarzy, no, że każdy czasem się może rozchorować nawet w urodziny i nic się na to nie poradzi, no, choroba nie wybiera e, i no, na takie rzeczy nie ma się wpływu, więc wiem, że mu było przykro, ale e, na szczęście byliśmy my, była jego bliska rodzina, także e, no i był ten tort, były te świeczki mimo wszystko, mimo wszystko e, i to jest chyba najważniejsze. E, no i to, to właśnie to takie nietypowe e, urodziny właśnie mojego syna. E, z takich spraw właśnie, e, co u mnie, no to co u mnie. Ja e, dzisiaj właśnie użyłam kosmetyków, e, które dostałam właśnie od mojego narzeczonego, e, od, od mojego narzeczonego na walentynki. Użyłam ich dzisiaj. Tutaj jest ten błyszczyk, tutaj są te cienie na powiekach. E, użyłam również, um, użyłam również um, eyelinera z Essence. E, też mi się bardzo właśnie podoba. E, nie używałam jeszcze z Essence, używałam z Catrice, ale również bardzo dobra, fajna firma, także super. I e, powiem Wam, że używałam dzisiaj podkładu Eveline i naprawdę jestem miło zaskoczona tym podkładem, bo zazwyczaj omijałam tą markę, e, ale użyłam jej, bo byłam ciekawa tej, tego podkładu Eveline, byłam, uży-, byłam ciekawa i użyłam. E, I powiem Wam, że naprawdę jestem mile, ale to bardzo mile zaskoczona, bo muszę przyznać, że to są naprawdę bardzo dobre kosmetyki. Tanie i cholernie dobre. Także jestem naprawdę zaskoczona. To nie jest żadna reklama, absolutnie nie. To jest po prostu e, moja ocena, moja osobista ocena, że naprawdę uważam, że to są świetne kosmetyki. Bardzo ładnie się rozprowadza na twarzy ten podkład z Eveline. Bardzo ładnie wygląda ten koloryt skóry. Nie tworzą się żadne grudki, nie śmierdzi ten podkład jakoś dziwnie czy coś. Nie, po prostu jest naprawdę świetny, jeśli o to chodzi. Jestem mile zaskoczona. No i co? I mam jeszcze tutaj moje beauty, beauty blendery. Nie mogę się wysłowić, moje beauty blendery, które są w opłakanym stanie, ale jest mi szkoda ich wyrzucić. Gdzieś po prostu mi się tutaj jeden ubrudził w kosmetyczce. Nie wiem o co, czy o jakiś cień, czy co, nie mam pojęcia. Ale jest tak brudny, jest tak paskudny, jest tak zasyfiony, że to jest po prostu koszmar. Tutaj mam drugi, który również jest tak zasyfiony, że wiecie, nawet aż Nie byłabym w stanie nałożyć podkładu tymi beauty blenderami. Nie byłabym w stanie, bo one są tak paskudne, tak obrzydliwe, tak brudne, że dzisiaj nałożyłam podkład na twarz palcami. Rozprowadziłam go palcami, bo po prostu no, no nie byłabym w stanie tymi beauty blenderami, bo są obrzydliwe. Więc yy, myślę, że sobie je umyję w mydełku i w jakiejś takiej ciepłej wodzie. I jeśli będzie dało się je wyczyścić, no to spróbuję je właśnie wyczyścić tym mydełkiem z ciepłą wodą. A jeśli nie, no to po prostu zakupię sobie nowe beauty blendery, no bo te są naprawdę strasznie wyglądają. Strasznie, fe, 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 fe. Są obrzydliwe, strasznie wyglądają. Dobra, moi drodzy, to na dzisiaj tyle w tym filmie. Myślę, myślę, że miło Wam się mnie słuchało, miło Wam się mnie oglądało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie mi kciuka w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo jest to dla mnie mega motywujące i bardzo mi to pomoże w rozwinięciu tego kanału, aby, aby było Was tutaj, aby było Was tutaj jeszcze więcej. Będzie mi bardzo wtedy miło, będę się, będę się wtedy bardzo, bardzo cieszyć. A ode mnie to tyle na dzisiaj. No i co? Jeśli Wam się podoba ten film, to również też udostępnijcie go innym. No i tyle.
No mocniej.
Mocniej, mocniej, mocniej.
Jeszcze!
Eee, nie.
Mało siły, Fabianek, ma.
Jest! Brawo!